No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj będzie krótki odcineczek o bananie Itinerans Burmese Blue. Ten bananek bardzo szybko, ładnie rośnie. Ma bardzo ładne kolory. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj na tych cholewkach liściowych jest taki ładny bordowy, czerwony kolor. Zresztą cała łodyga jest w takiej e, czerwono jasnej, takiej różowawej tonacji. Jaki maluchy, taki matka mają się wyśmienicie. Zobaczcie, jaka tutaj noga urosła. No, ręką nie obejmę. A, wstawię wam kawałek filmiku z wiosny. I tutaj mamy e, Itinerans Burmese Blue. Jak widzicie, te Burmese Blue bardzo ładnie porosły. One mają już prawie sześćdziesiąt centymetrów. Pinki, pinki całkiem grube, prawie jak mój kciuk. Chciałem dzisiaj oddzielić te dwa odrosty, ponieważ on ich bardzo dużo puszcza. Tu jest kolejny i tutaj jest kolejny. Dlatego te dwa małe zostaną, a te dwa będę chciał oddzielić. Tak to wygląda, a jeszcze wam pokażę tego drugiego. I dzisiaj jak sobie go podlewałem, to tutaj podlewam, podlewam, a tu mi się coś wymyło. Tak ja mówię, kurczę, co to? A to się okazuje, że to uciekinier. I tak go tutaj odkopałem, odkopałem, zobaczcie jaki kieł. Nie chcę, żeby on nigdzie uciekał, dlatego delikatnie go troszkę uniosłem, podłożyłem mu pod spód ziemi, żeby postanowił wyjść na zewnątrz. No i, i zobaczymy, za jakieś dwa trzy dni może znowu troszeczkę podłożę mu, żeby wyżej było. No on jest bardzo kruchy tutaj, więc mógłby się po prostu ułamać, a szkoda by było. Więc tak jak mówiłem, zaraz postawię e, telefon na statyw i spróbujemy tutaj oddzielić tych dwóch dżentelmenów. No dobra. Także bierzemy się za odkopywanie. Powiem wam, że to strasznie zarosło. Mam nadzieję, że da się łatwo oddzielić. Ktoś mi pisał właśnie, że te Burmese Blue bardzo łatwo się oddzielają. Ale ja tu nie widzę tego tak łatwo, bo to straszna gmatwanina, korzenie.
Chyba trzeba będzie wziąć szpadel. Myślałem, że się da tak łatwo oddzielić. One jednak są głęboko chyba zakorzenione. No, nie jest aż tak głęboko. Dobra, myślę, że możemy tam odciąć. Może się uda ładnie oddzielić. Chyba odcięty już jest. Tylko muszę go stąd wyjąć. A żeby go wyjąć, to muszę pod niego włożyć ręce. I go zaraz wydobędziemy. O, idzie. Ciężka sprawa. Powiem szczerze, się człowiek namęczy, ale idzie. Idzie. Zobaczcie, jakie ma korzenie. O, szaleństwo. Ale ładny osobnik. Ładnie się tutaj oddzielił. No dobra. Biorę się za drugiego. Tutaj zasypiemy. Ale się zmachałem. Mam nadzieję, że z tym drugim pójdzie łatwiej, bo jest trochę mniejszy. Może będzie płycej połączony tutaj z matką. O, tak jest. Połączenie już widać. O, ale korzonki ładnie popuszczane. No dobra, możemy go odciąć. Nie wiem, czy to będzie widać, może pokażę. Tutaj jest łączenie. Także tutaj go zaraz ciachnę i go oddzielimy.
O, ładnie się odłączył od mamusi już. Tylko musimy go jeszcze teraz wyjąć. Tak, żeby za dużo nie napsocić. No bo jednak chciałbym go ukorzenić, żeby ładnie tutaj rósł. No, powiem, że bardzo się rozrastają te Burmese Blue. O, ale już się ładnie rusza. O, no musiałem go wyrwać. Zobaczcie, ładnie wygląda. Korzonków trochę ma, więc on bez problemu się momentalnie ukorzeni. Taka sadzoneczka. No one już mają spokojnie po osiemdziesiąt centymetrów. Strasznie się to rozrasta, dlatego postanowiłem je oddzielić. Także zasypujemy tutaj to z powrotem, niech sobie ładnie rośnie. Jeszcze później przyjdę, uzupełnię tutaj ziemi troszkę świeżej i tyle. Ja wam pokażę, jak wyglądają te oddzielone. No, mają z liśćmi to już spokojnie koło metra, ale wiadomo, te liście mniejsze większość trzeba będzie poobcinać, żeby nie obciążać rośliny przy ukorzenianiu. Tak samo tutaj zostaną tylko dwa, trzy te górne. Także idę szykować doniczkę i zaraz będę się brał za sadzenie do doniczek. No i jesteśmy już w szklarni. Jak widzicie, doniczki mam naszykowane, takie dosyć spore, no bo i roślinki nie są też wcale takie najmniejsze, ale spokojnie się zmieszczą. Na spód już dałem przekompostowany obornik bydlęcy. Tutaj mam przygotowaną hmm, ziemię uniwersalną, taką lepszą. Także odstawiam statyw i się bierzemy za sadzenie gagatków. No muszę trochę ziemi dać, żeby oddzielić od tego obornika, żeby nie było popalone korzenie. No i tak jest przekompostowany ten obornik, także on nie, nie powinien popalić, ale lepiej oddzielić. No i, i sadzimy. Zobaczcie, jakie pokaźne bulwy mają, no w porównaniu do ręki. No to jest całkiem fajne, fajnej wielkości. Także Sypę ziemię, oczywiście bez ubijania, żeby nie uszkodzić korzeni. To już nie raz było robione, kilka razy u mnie na kanale, ale dla tych osób, które są nowe, to przypomnę, że nie można za bardzo ubijać e, ziemi, jak się przesadza banany, ponieważ one mają bardzo kruche korzenie i szybko pękają. No wiadomo, im więcej tych korzeni się zachowa, tym łatwiej banan i szybciej wystartuje po przesadzeniu. Także tutaj po pierwszym czy po drugim podlaniu ta woda sobie usiądzie. Wtedy tej, y, y, po pierwszym, po drugim podlaniu, y, jak woda pójdzie, to ziemia usiądzie. Y, no i wtedy można dosypać i wtedy się, że tak powiem, samo między korzeniami ta ziemia tam zagęści i uzupełni te puste przestrzenie. Także jeden jest gotowy. Robimy zamiankę. Ciach. O, elegancko. I teraz bierzemy drugiego. Ten drugi też porządków ma bardzo dużo, także myślę, że bez problemu się powinny przyjąć. A czemu ktoś się zastanowi, czemu już odsadzam, a nie dopiero na jesień? No bo chciałem, żeby jeszcze przed jesienią te banany się ładnie ukorzeniły, żeby za miesiąc tutaj już były ładnie rosnące. No i jeżeli będę chciał je gdzieś dalej, że tak powiem, komuś przekazać, czy tam sprzedać, no to już wtedy będzie pewniak. Nie będzie to kot w worku, jak to się mówi. No bo jak się jednak przesadzi tego banana i się go oddziela, to on ma taki stres. No i powiem Wam, że jak się wysyła takie banany świeżo oddzielone, no to czasami dzieje się tak, że te, że te banany się no, nie przyjmą, tak? Ponieważ no wiadomo, w paczce te dwa trzy dni mm, pierwsze kluczowe po oddzieleniu spędzają. No i niestety ten okres wpływa na tyle na banana, że często gęsto on po prostu gnije. Ale jak się ukorzenią na miejscu i ładnie zaczną rosnąć, to wtedy, wtedy bez problemu można wysłać takiego pewniaka. No i zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Wsadzone już w doniczki. Wyglądają naprawdę fajnie. Zaraz przyniosę troszkę wody, podleję je, no i będą się tutaj w szklarni e, aklimatyzować i przyjmować i wytwarzać nowe korzonki.